Prezentuję gołąbka o numerze P L zero trzysta osiemnaście dwudziesty trzeci rok siedemdziesiąt dwa czterdzieści pięć. Jest to gołąb barwy ciemno nakrapianej. Jest to linia Batenburg van der Merwe. Tu akurat widać, że gołąbek wyszedł typowo na zasięgi. Hodowca, jak, y, który zobaczy ten filmik, jak zobaczy skrzydło, to po prostu widać gołębia, że, że jest na zasięgi. Także to są, wiadome, troszeczkę innej budowy minimalnie gołębie niż te Porsche. To są gołębie już, które lubią kilometry. No to hodowcy, którzy mają te gołąbki, to wiedzą, że po prostu robią robotę, lubią utwardzić szybkie gołębie. Także zapraszam do licytacji.